No cześć, cześć, witajcie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. I słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się enchantowaniem płomieniotwórcy, ponieważ płomieniotwórca jest słabo zenchantowany, od dzisiaj przyjdzie na emeryturę i łuku. No właśnie, bo mój łuk z magii też będzie trzeci chyba mój łuk z magii, co nie w ogóle? No, przeszedł na emeryturę, dlatego w tym celu wydobyłem sobie troszeczkę netherite'u i złota. Tutaj też sobie zabierzemy, w sensie no złota miałem. Aha, słuchajcie, jeszcze coś. Wydobyłem sobie troszkę diamentu, byłem w kopalni tutaj, więc myślę, że sobie ten diament rozkopiemy. Tak więc zabierzmy sobie kill off. I ile będzie diamentów? Mam nadzieję, że chociaż pół staka diamentów będzie. Kurczę, dywanik zniszczyłem. No i mam nadzieję, że chociaż pół staka diamentów będzie. Okej, uwaga, kopiemy, kopiemy. I mam 9 sztuk. Słabiutko, jakie ponad połowę już rozkopałem, to 9 diamentów to słabiutko. Uwaga, 23 diamenty. Nie za bardzo. I dwa oczywiście na nowy mieczyk dla płomieniotwórcy V2. Diamentów też mam troszeczkę. Jestem dość dumny z tego wyniku. Myślę, że mogę sobie nawet w tym piecyku to przepalić. Wrzućmy to tutaj, te debrisy, pradawne gruzy i zabierzmy sobie, myślę, że jakoś tam dwie sztuki węgla czy coś takiego. Ogólnie słuchajcie, no był, no ogólnie tutaj za dużo nie zmieniło. Zdobyłem sobie mendinga do nowego płomieniotwórcy, bo mi brakuje tutaj bardzo Sweeping Edge i Sharpness 5. No ogólnie no jakieś takie niezgorsze enchanty by się przydały. Mam 3 debrisy. Znowu będzie tutaj pusta, przez chwilę było pełno. No cóż. A ogólnie kopałem sobie w netherze. Niech się przepalą. I słuchajcie, no pójdziemy sobie tam poenchantować, no i w ogóle. Zabierzmy sobie ostatniego debrisa. I uwaga, uwaga. Wow. Lagi w wersji snapshotowych. No nic. Skraftujmy sobie netherite'ową sztabkę. I jeszcze dwa diaksy mam, to w takim razie patyk. Patyk mamy, proszę bardzo, jestem taki prestiż, że normalnie mam wszystko w magazynie już przygotowane, nie muszę latać po połowie świata. No po enchantów, dobra. Elementowy mieczek sobie skraftowaliśmy, tak się niestety nie da tego łączyć, a kiedyś się dało. A no szkoda. I to będzie mój płomieniotwórca V2, ale myślę, że najpierw, no oczywiście myślę, że też klasycznie tam zrobię timelapsa, jak będę sobie te enchanty zdobywać. Co do najgorszego moim zdaniem enchantu do zdobycia, mianowicie lootinga trójeczki, no to spokojnie, ja go sobie wczoraj też troszeczkę enchantowałem i go zdobyłem. Między innymi mam na budkach Feather Falling 4, też taki nie gorszy enchant. Patrzcie, hoglin blisko portalu. Wow, zombie. Ten. Co do bazy 3.0, anulowałem ostatecznie jej projekt, nie będę jej budować, chcę się zająć bazą 2.0. No i <clears throat> portal jest znów tutaj. Tutaj u góry załatałem jakimiś tam randomowymi bloczkami z tego takiego, no, Kurde, no z tą brickami tam. Zjem, myślę, że coś za chwilę. Słuchajcie, no też mogę wam opowiedzieć o takiej jednej sytuacji, którą miałem dzisiaj na Discordzie. Mianowicie, wchodzę sobie dzisiaj na Discorda, by coś tam sprawdzić, od wczoraj w sumie tam nie wchodziłem i patrzę, że ktoś mi coś napisał. Napisał mi Pit 2. Uuu, Sharpness czwóreczka! No dobra, to sobie zenchantuję. Napisał mi to Pit 2018, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I on, Pit 2018, breaking, proszę bardzo. I to on mi coś tam właśnie napisał mi coś tam ogólnie i jeszcze ktoś tam mi coś tam napisał. Gotowy, proszę bardzo. I tu mam enchanty na ten. Boże, co ja tak zbaczam z tematu? Dobra, nieważne. Mianowicie. I napisał mi gościu, którego niku nie pamiętam, że jestem dzieckiem, ponieważ mam awatar z Minecrafta. Więc słuchajcie, no, jeśli on nawet nie jest dzieckiem, to nie piszcie takich rzeczy, bo cóż, bo robicie z siebie idiotów i wychodzicie na pięciolatków, którzy obniżają ludzi z byle pierdół, takich jak awatar. Więc nie róbcie po prostu takich rzeczy na przyszłość, bo ludzie będą mówić na was malutkie dzieci. No i w sumie będą mieli rację. Dobrze, wracając do enchantowania miecza. Tutaj mamy lootinga trójeczkę. Wiem, że on pewnie to będzie oglądać, zostawił łapkę w dół itp., ale dobra. Chociaż nie, nie. Pamiętam jakoś nazwę. No dobra, nieważne. Lootinga trójeczkę sobie zabierzmy i zaklęcie naprawy. To będziemy już 4 enchanty, jeszcze tylko tu jest wszystko na łuk przygotowane. Jeszcze tylko w takim razie Fire Aspect. Może chwilę nawet poenchantujemy, kto wie. Fortuna 3, nie chcę. <clears throat> Power 1. Sharpness 1, no to tutaj raczej jakieś takie Breaking 1, takie słabsze enchanty. Fire Protection 1, Power 1 nie za bardzo. Breaking 3, ale też podziękuję. Wczoraj sobie troszeczkę poenchantowałem, mam kilka unbreakingów. No kurde, nie ma tego. Zawsze tych książeczek enchantowanych było od groma, ale jak już mają być, no to ich nie ma. Myślę, że dzisiaj taki troszeczkę dłuższy, wyjątkowo odcineczek na 30 minut, może nawet. Jakie tu mam książki? Byleby Mendinga nie zenchantował, bo to dopiero będzie nieszczęście. Power 1. O, dobra, tu mamy rzeczonego Mendinga i Lootinga trójkę. Więc tak obok tego miecza sobie po prostu dam Mending, Looting 3, więc ogólnie, no cóż, no ja tylko tak po prostu mówię. <clears throat> Co do tamtego gościa. Knockback 1, dobra, mogę sobie zostawić na wypadek, gdybym miał problem z knockbackiem 2. Ze zdobyciem książeczki. Sharpness 1 też myślę, że można sobie po prostu spokojnie disenchantować. Power 1 też nie za bardzo potrzebne. Piercing 1 też nie za bardzo potrzebne. I Smite 1, no też, no. Ze Smite'em moim zdaniem Smite, nie, ja nie lubię po prostu tego enchantu. Jakoś tak mi nie przypadł do gustu.
No dobra, więc wolę Sharpnessa, bo to Smite jest tylko na moby nieumarłe, a ja z zombiakami to jest za dużo nie walczę. O, Sharpness trójka, dobra, zabiorę sobie. Dzień dobry panowie. Tutaj w ogóle też jest zmiana w mojej ekspercie Endermanów, ale to też taka jakaś niewielka zmiana jest. Oczywiście co do Piotrka, którego serdecznie pozdrawiam, on mi właśnie tą plażę zaprojektował. Myślę, że pod koniec odcinka wam nawet pokażę jego save. Save Piotrka, niech tu dalej etki pospadają. No gdzie jesteście? No dobra, tu już spadam. Piotrka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, on właśnie pokaże wam jego save. No i słuchajcie, ogólnie tak to jest. No byłem w kopalni, rozkopaliśmy diamenty i się cieszę z liczby mojej rosnącej diamentów. Kto wie, może nawet zdobijemy 9 staków diamentów. <laughs> Fajnie by było. A co do innych rud, no to ja ich nie rozkopuję, mam po prostu za dużo. Żelaza mam bardzo dużo, redstone'a mam bardzo dużo. Co tam jeszcze mam bardzo dużo? <clears throat> Żelaza. Tego nie rozkopuję, dobra, żelaza akurat nie jest aż tak wiele, ale mam przecież farmę, więc żelazo będzie szybko zużywać na kowadło itp., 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 itd. Bo te kowadła się potem psują, no i tak to jakoś jest. Płomieniotwórca, on ogólnie pójdzie na spoczynek, podobnie jak łuk z magii. No płomieniotwórca, <laughs> dzielnie mi służyłeś, płomieniotwórca, bądź bardzo dobrym mieczykiem, ale no jednak, cóż, przyda się zmiana. Płomieniotwórco, thank you for service w mojej marynarce wojennej. Nie no, nie w mojej marynarce wojennej, no tylko no, ten. Oczywiście co do tego tam, no w mojej ogólnie służbie. Co do tego jeszcze tam jak Mentosa, ja go nie obrażam, tylko tak mi po prostu daję radę, żeby nie pisał takich głupstw, bo po prostu, no ja mam, osobiście jestem starszy, dwa razy starszy jestem. Więc żeby nie pisał takich głupstw, bo może on nie wie, może on jest ode mnie starszy, może jest już pełnoletni, ale no wychodzi na dziecko, więc no tak jakby, no cóż, to jest bardziej taka dobra rada niż hejt, bo ja raczej nie hejtuję. Dobra, nie hejtowałem nigdy. Szczerze mówiąc. Sharpness 3, poproszę. I co tu będzie? Loyalty 3. Kurde, po co mi taka książeczka jak Loyalty 3? No nie wiem. Potem na trójząb, ale no to też nie za bardzo. Feather Falling 1. No 8 minut już mi trwa. Proszę bardzo. Deep Strider 1. No tu mam jeszcze w ogóle trochę książeczek. Bardzo fajnych. Nie aż takich fajnych, ale jednak, no cóż, troszeczkę książeczek mam. Knockback, dobra, tu był ten knockback, to go sobie odłożę do skrzynki, żeby przez przypadek on nie zniknęło mu się. Temu knockbackowi. Knockbackowi. Też mi coś. No dobra, dalej. Blessed Prot 1. No słabiutkie enchanty. Słabo. Kurde. Ani jednego. Ech.
Knockbacka chociażby. Quick Charge, no kurde, gdzie są te wszystkie dobre enchanty? Gdzie je podziało? Unbreaking 2, nie, tam niepotrzebno. Smite 4, Efficiency 2, Unbreaking 1. Więc dalej, zabierzmy. O, patrzcie, jaką w ogóle wczoraj dobrą książeczkę sobie zenchantowałem za jednym razem. Chociaż w sumie no. Knockback 2, bieremy. Chociaż w sumie, aha, i jeszcze skoro ten, no to sobie tego knockbacka 1 odenchantuję. Klasycznie. Knockback 1, Efficiency 1, Efficiency 1. No może nawet, słuchajcie, dzisiejszy odcinek nie będzie aż taki zły. Odłożyłem tego Sharpnessa 3, mam nadzieję. Tak, odłożyłem. Looting 3, Mending, Unbreaking już jest na mieczu, na szczęście. Ogólnie więc będzie już 5 enchantów. Potem to jakoś muszę. Aha, jeszcze Sweeping Edge sobie połączę. No muszę jakoś z głową zrobić. No, ogólnie słuchajcie, Płomień Twórco, bardzo dziękuję tobie za serwis, wierny miecz, tam dwa razy chyba smoka zabiłeś. Ale no cóż, thank you for service, ale no, służba ci się już skończyła. Tak jakby, ale służyłeś dzielnie. Ogólnie nie wiem, czy wam to mówiłem, chyba nie, ale czasem na przykład udostępniam różnym ludziom moje, na serwer wrzucam mój świat survival. Potem co prawda ten na serwerze on zostaje albo zostaje usuwany z tego serwera. Ja ogólnie osobiście wrzucam ten świat na serwer, gram z kolegą, na przykład jakimś, potem z serwera ten świat usuwam, a mój świat na dysku zostaje nietknięty, nie podmieniam go na ten świat z serwera. Myślę, że raczej nigdy nie podmienię. No i ogólnie, no to teraz, jak sobie ostatnio grałem kolegą, to dałem mu właśnie szczęśliwca i smoczą zmorę, to teraz będę mógł dać Płomień Twórcy 1-0. No, i tak się sprawy miewają. No, dobra. No Ender Chest jest fajny. Dużo mam tu itemów, spoko. Ok, wywalmy sobie perełki. Już 10 minut odcineczek trwa. Tak, wczoraj. Czekajcie. Czy ja mam dźwięki z Minecrafta? Dobra, mam włączone, bo się tak zastanawiałem, czy żebym miał tylko włączony dźwięk u mnie w komputerze, czy mam te dźwięki w Minecrafta, ale na szczęście był włączony, tylko były włączone dźwięki z Minecrafta, czyli dobrze, bo ogólnie wczoraj, no bo zazwyczaj włączam, ale wczoraj na odcinek zapomniałem włączyć, no i jakoś audio była jaka była. Huki elytrów, no, chymkanie wieśniaków, cóż. Po co? A jasne, ja po Knockbacka 2 szedłem tak długo już tutaj się z czymś innym zajmowałem, że tego Knockbacka 2 nawet nie zgarnąłem. Dalej, Efficiency 4 nie, Efficiency 1, Looting 2, Sharpness 1, nieźle. To się, no nie, nieźle, nie wiem, czym powiedziałem, nieźle. Aqua Affinity, nie za bardzo. Aqua Affinity, Piercing 2, Smite 1 też nie. Efficiency 4, nie, a jasne, ten Knockback 2 da do skrzynki.
Też tutaj. Bo wtedy na tym mieczu będzie już 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. No to jeszcze w takim razie tylko Fire Aspect musi zostać. Knockback 2, znowu. O, Sharpness 2. Czy się opłaca? Ile mam tu Sharpnessów? 1. No dobra, myślę, że się ten Sharpness 2 jednak opłaci. I dalej, co my tu mamy? Thorns 2. A, też nie za bardzo, mi na Thorns się nie zależy, bo to tylko Fire Aspect. Zbroja szybciej niszczy. No ogólnie myślę, że słuchacie dzisiaj też taki krótszy odcinek. Ogólnie ostatnio częściej są takie krótsze odcinki. Aha, jeszcze Swiping Edge oczywiście, klasycznie. No płomieniotwórca, już zaraz powiem tobie thank you for service i zasalutuję. Chociaż nie będę tego widzieć na kamerze. Nie wiem czemu, to przecież wojsko nie jest. No chociaż w sumie miecz jest narzędziem wojskowym, więc teoretycznie ten. Co do porka, to raczej sobie nowego nie będę robić. Więc zasalutuję i powiem płomieniotwórca, thank you for service and my army. Hehehehehe. Okej, co tam jeszcze ciekawego? No ekspiarka ogólnie bardzo ładna mi wyszła. Ten tutaj dobrym było pomysłem usunięcie tych schodków, bo teraz raczej mnie Enderman nie obiją. Tak sobie po prostu krążę dookoła i biję te mopki. Też dość wydajne. Bo zbudowałem na kształcie kwadratu, chociaż mogłem wybudować bardziej na kształcie takiego jakby, nie wiem, prostokątu. Teraz to się dość duży expi. No, tutaj się te Endermany wskakują. Nie wiedzieć dlaczego. No, patrzę na siebie, Endermanie. Kolejnie reaguję, no nic. No ale ekspiarka ogólnie dość fajna, tylko szkoda, że się teleportują na niektóre bloki rambaniutkie. Pamiętam, że zawsze jeśli budujecie taką ekspiarkę, to polecam na 2 albo 2,5 bloku, żeby wam się tutaj Endermany teleportowały. I też pół bloki tu nie zadziałają, bo one się co prawda tutaj nie zrespią, ale mogą się teleportować. A tutaj jak będzie tak, to się nie teleportują. Ogólnie tutaj się by się wam mogły teleportować, więc ja tutaj po prostu wlałem wodę, żeby się nie teleportowały, bo im się zdechnie. Jak się tutaj teleportują. Dobra, ekspimy dalej. I już powoli ten 30 level wbiłem. No i jest dobrze. Dobra. Jak tam się miewam sprawy? Sharpness 2 jest. No myślę, że się opłaca zrobić tą książeczkę. Sharpness 3. Gdzie jest tam ten Sharpness 3? O, tu mam ciebie Sharpnessie 3. Damy jeszcze w takim razie Sharpnessa 2. I gdzieś tutaj powinien być jeszcze Sharpness 1. Proszę bardzo. Ok, więc tak, co to był za enchant? Fire Aspect 2. Dobra, już bierę. Efficiency 3. Dobra, i jest ostatni Sharpness 1 już, który się przyda. Sharpness 3, Sharpness 2, Sharpness 1 i kolejny Sharpness 1. No i sobie po prostu z płomieniotwórcą 2.0 połączę.
Dobra, ten Fire Aspect 2 jeszcze wrzucę tutaj do skrzyneczki i wszystkie pozostałe enchanty odenchantowywuję. No dzisiaj też taki odcinek na 15 minut, timelapsowym raczej nigdzie nie dam. Chociaż może nie dam, nie jestem aż takim złym człowiekiem. Bierzemy wszystkie książeczki, bo jeszcze mi kowadło się załatwi. Ale jak coś, to najwyżej zrobię cięcie i sobie nowe zrobię kowadło. Teraz to z głową trzeba. 4. I tu już mam sharp. Wow, no i kowadło się załatwiło. Właśnie. Kurczę, dobra, słuchajcie, więc to cięcie, ja lecę po nowe kowadło, co nie? Myślę, że skraftuję sobie po prostu nowe kowadło, no więc cięcie, ja lecę po nowe kowadło. Słuchajcie, ja jestem znów. Mam już kowadło rzeczone. Stwierdziłem, że nagram, jak będę dolatywać. Tak, kowadło mam. Na czacie oczywiście nie ma zmiany trybu gry z survival na creative. Ech, nie cheatowałem, nie cheatowałem, nigdy to nie cheatuję. A więc tak, nowe kowadło już mamy. W ogóle szybko się mega to zniszczyło. Dobra, więc teraz to trzeba z głową jakoś zrobić szybko. Sharpness 5, dobra. I ile to mnie teraz kosztowało? O, tu już 16 jest. Kurde, no to się powoli zaczyna robić nieciekawie, bo to będzie już teraz wszystko bardzo dość rosłe ceny. I boję się, że dojdę do momentu, w którym będzie już too expensive, bo to jest jednak dość mocny miecz. Muszę to wszystko z głową zrobić, szybko, jakoś powoli te książeczki połączyć. No i dzisiaj taki znowu według starych obyczai. No, odcineczek na 40 minut. Dobrze, więc tak. Tutaj bierzemy już różne książeczki. Mending na pewno. Knockback 2, Fire Aspect 2, Unbreaking 3 już to na szczęście mamy. Looting 3 też bierzemy. Więc teraz trzeba to... A, myszka. Znowu, no teraz ogólnie wymieniłem, ale czasem się dalej takie te zdarzają. To jest chyba komputer, to z komputera już. Knockback 2, dobra. Wszystko powolutku. Looting 3 i Mending. Teraz to będzie 22 levela. To jeszcze jednak nie. Jednak nie. Teraz to połączę i to będzie 10 levela. I teraz 32 levela. Dobra. Hej, to w sumie idealnie, bo to jeszcze tylko jedno... Nie, bo będę miał tutaj już 5 enchantów. Sharpness 5, Unbreaking 3, Fire Aspect 2, Knockback 2, Looting 3 i Mending. No dobra, no to to będzie idealnie, bo jeszcze tylko ten. Dam sobie ogólnie, wiecie. Teraz do 32 expię i to słuchajcie, nie, już chyba Sweeping Edge nie wejdzie na miecz. Kurde no. Dobra, przeżyję bez tego Sweeping Edge. Ja go nie nazwę. A nie, nazwę przecież mogę zmienić. To wtedy będzie mi kosztowało 39 leveli, masakra. Tak więc słuchajcie, myślę, że widzimy się znowu, kiedy no ja po prostu to znowu wbiję, bo nie chcę was zanudzać wbijaniem levela. Znowu. No dobrze, słuchajcie, jestem znów. Jestem bez zbrojki, to zdaje się nie wiąże z tym, że ją straciłem spadając do próżni, bo jej nie straciłem. Zobaczmy sobie nasz nowy mieczyk i słuchajcie, tutaj mamy proszę bardzo nasz Sweeping Edge 3. Co do lapisa, no to tak sobie celowo zabrałem 3, proszę bardzo, tutaj mamy resztkę.
I uwaga, uwaga, łączymy 21 levela, taniutko. Uuu, najlepszy mieczyk, normalnie miecz od bogów, słuchajcie. Hej! Dobra, zabierzmy sobie zbrojkę. I jeszcze ogólnie bym sobie zenchantował moją itemki. To. Ale to może potem. Aha, jasne. Byłbym zapomniał. Też natrafiłem na Enchant Respiration 3, czyli oddychanie 3. I bym sobie go na czapeczkę zenchantował. O, proszę, idealnie 6 leveli. No więc proszę bardzo, mamy już o wiele lepszą czapeczkę. Zabierzmy sobie jeszcze inne itemki. Mianowicie tak, nasz nowy netherite'owy mieczyk. I właśnie, słuchajcie. Wy go nazwijcie. Wy wymyślicie nazwę. Bo ogólnie miejsce na blogu diamentów czeka. O co chodzi? Mianowicie ja mam zamiar wybudować taką jakby, cóż, świątynkę. Mam dwa mieczyki netherite'owe. Mam zamiar wybudować taką świątynkę, w której, tu oczywiście, w której mam zamiar wybudować właśnie taką małą netherową świątynkę, w której będzie po prostu, kurde, jak to się po polsku nazywa? Netherową, przepraszam, tutaj biurkiem <laughs> zatrząsłem aż. Netherową świątynkę, w której będzie właśnie blok diamentu, na którym będą tabliczki najwierniejszych osób. Będzie na pewno Sokui, bo on zrobił mi aktualne logo kanału, które mam, i Discorda, i w ogóle wszystkiego. Będzie też Piotrek, bo on zaprojektował plażę. Polski Krzak, wiem, że nazwa jak nazwa, ale nie obrażam oczywiście. Polski Krzak, który zaprojektował mi, nazwał mi krowę i właśnie osoba, która nazwa miecz. I będą takie 4 bloki diamentu. Sokój oczywiście będzie tam od razu, jak się patrzy przy wejściu, to wtedy tam będzie Sokój, może na jakiś fajny kolor, bo też tą tabliczkę zakoloruję, bo Sokój to jest oczywiście, no cóż. On mi zrobił awatar, a reszta to się przyczyniła tylko na tym świecie, a Sokój akurat się przyczynił do kanału. No więc, ale też oczywiście reszcie dziękuję. Zabierzmy sobie nasze itemki. Sobie jakoś tak ładnie uporządkujmy. Toporek. Toporka nie mam zamiaru enchantować nowego, ten jest dość dobry. Chociaż przyznam się, dużo razy go chyba naprawiałem, bo bardzo zaskakująco szybko mam tutaj too expensive, jak widzicie. Bardzo zaskakująco szybko. 6 książeczek zostawiamy i łuk właśnie. Miałem go sobie zenchantować, więc słuchajcie, co do tych książeczek, to myślę, że teraz sobie... O, cześć Enderman. Zginął. No i tyle. Co do łuku, to myślę, że słuchajcie, zrobię krótkie. Myślę, że mogę nawet do niego teraz polecieć, a tak jestem w dobrym humorze, mam nowy mieczek, piękny. Nie wywaliłem nic z moich itemków. Dobra. Chyba coś wywaliłem. Nie no, mam miecz, kilof, siekierę, motykę, łopatę. Siekiera, motyka. Siekiera, motykę, łopatę.
Łuk? A nie, łuk zostawiłem w ekspiarce. Dobra. Więc łowca mnie goni. <laughs> Więc łuk będzie tutaj. Albo raczej był, płomieniotwórca jest tu. Wszystkie książeczki na łuk są tutaj. I tutaj są fajerwerki, żarełko i totemik nieśmiertelności. A chestplate jest tu, więc no ogólnie to wszystko mam. Zabierzmy. No byłem geniuszem, bo już raz miałem tę książeczkę Swiping Edge 3, ale nie wiem czemu jakoś tak nie naszło, że zamiast tego konta, co wyrzucam perły, wyrzuciłem wszystkie enderperły do próżni. No i oczywiście co zrobił mądry Antek? Co zrobił mądry Antek? No jasne, że wyrzucił to też przez przypadek do próżni, więc no co, cóż, było trochę jeszcze enchantowania ogólnie. Ech, zdarza się. Zabierzmy łuk, który będzie naszym łukiem z magii. Tu mam w ogóle kowadło, jest to trochę popsute. I dajmy go już od razu do skrzyneczki tutaj. Proszę bardzo. Zabierzemy nasz nowy Netherite Sword. On jest tak dobrze, on ma lepsze enchanty niż w ogóle ten, niż pomysł twórca. Jak w ogóle działa ten enchant Swiping Edge 3? Kurczę, będę musiał sobie podczas ekspienia wypróbować ten nowy enchant. Nie nowy, tylko stary enchant, ale ten enchant nigdy go jeszcze, przyznam się szczerze, na mieczyku nie miałem. No dobra, w każdym razie wlećmy sobie tutaj, zabierzmy sobie nasz Netherite Sword. Netherite'owy nasz mieczyk. Piglin. <laughs> Goni mnie, ale mądry jest, bo kiedyś to było tak, że pigliny spadały z tych drzew, żeby ciebie zabić. W sumie to chyba nawet nadal tak jest, ale powinni to... Nie, w sumie to... Zombiaki to jeszcze rozumiem, żeby spadały, bo zombiaki to są zombiaki bez mózgi, podobnie jak szkielety i pająki i creepery. Ale no jednak pigliny, netherowa cywilizacja, która wbudowała bastiony, pławi się w luksusach, jeśli chodzi o złoto, opanowała cały nether. No to nie za bardzo, żeby była aż taka głupia. Rozumiem jeszcze hogliny. O Boże, ja prawie spadłem do próżni. No nic. Rozumiem jeszcze hogliny, żeby to robiły, ale oczywiście mój łuk jest. Aha, jasne. Zapomniałem jeszcze powiedzieć słynnego zdania. Płomieniotwórca, thank you for service in my army. Nie wiem czemu army, ale dobra. Wszystko jedno. No dobrze, a więc tak, zabierzmy sobie nasz łuk. On jest akurat skraftowany, co dziwne, bo chyba tam obaj... Trzy łuki z magii to będzie już łuk z magii V4. Jesus. Wow, jeden kosztuje. A to mnie już nie stać, co nie? Było mnie stać za połączenie miecza z 20 leveli. Było mnie stać za połączenie płomieniotwórcy z mendingiem też za 20 leveli. Ale już na zmienienie nazwy łuku mnie nie stać, co nie? No kurczę, ale psi świat. Ech, kurde, dobra. Teraz też łuk z magii będzie miał thank you for service. Toporek raczej nie. Toporek jest dość dobry. Co do innych narzędzi, to kilof też nie. Kilof jest maksymalnie zenchantowany. Łopata też nie. Motyka nie jest, ale motykę mogę sobie w każdej chwili po prostu zenchantować, bo ona tam chyba ma 17 level czy coś takiego. No zbrojka też nie. Ona jest dość tania ogólnie. Myślę, że co do tych rzeczy to jeszcze tylko Soul Speed 3 wejdzie. No i tak w ogóle ile kosztują te budki? No, teraz tam naprawienie ich. Ile to kosztuje?
Nie wiem, jak dam sobie tu jakiś taki enchant z Unbreaking 3 na przykład, to 10. Myślę, że tam 12 leveli będzie mnie kosztowało dać Soul Speeda, ale na pewno to będzie w ramach. No i myślę, że innych enchantów już nie będę dawać, ewentualnie Frost Walker, ale to też nie za bardzo. No miecz teraz już najlepszy, jedwabik, toporek, ewentualnie toporek właśnie. Motyka nie, motyka nie, motyka ten, <laughs> motyka to jest prestiż, co nie? <laughs> Czysty prestiż. Przyznaję się bez bicia, zrobiłem motykę dla prestiżu, ale potem jak tam będzie już na motyce 5, no to w sumie tylko toporek. Bo no ogólnie te itemki też są już maksymalnie zenchantowane, ale to toporek nie pobije. Właśnie jak działa ten Enchant Swiping Edge, bo ja chyba żadnej różnicy nie widzę. A nie, biją też sąsiednie Endermany, czy coś normalnie biło? Nie widzę różnicy pomiędzy tym Swiping Edge'em. No wszystkie itemki są już maksymalnie naprawione. Dobra, poekspiłem sobie trochę, więc już ten ogólnie. Boże, ile ten odcinek będzie trwać? 30 minut czy coś? Nie no, może 25. Słuchajcie, magia montażu niech was nie zwiedzie. Ja nad tymi enchantami siedziałem może z godzinę. Albo i nawet więcej. To było parę 4, ale to nie dziś. Tu mam już moje wszystkie enchanty. Chociaż w sumie z ciekawości bym może sobie nad... Albo dobra, nie, nie opłaca się raczej. Dobra, więc tak, teraz to muszę znowu z głową zrobić. Dobra, niech będzie to. Niech będzie to. I tu jest drożej troszeczkę. Co do łuku, no to łuk oczywiście nazwę łuk z magii V3. No tak, ten łuk jest już serio V3. Tak było, nie zmyślam, łuk jest V3. Dobra, poproszę. O, tu jest 16 jest, no to nie aż tak drogo będzie. Tam go z 3 razy chyba będę mógł go naprawić, ale ja tam za bardzo też nie będę oczywiście z tego strzelać. Ja tam za łukami nie przepadam. Wolę kusze. Kusze są łatwiejsze i da się na nie użyć mending, jeśli nie ma przeżycia, ale ja po prostu ten enchant moim zdaniem jest trochę niepotrzebny, jeśli chodzi o kusze. Jeszcze oczywiście potem na trójząb będę musiał sobie dać implanting, więc myślę, że nie głupio byłoby, jakby będę miał potem na przykład na enchantingu piątkę sobie to zenchantować. Nie głupio by było. Okej. Łuk aktualnie ma co? Punch 5 i flame. Jeszcze mógłbym na niego mending nałożyć, ale teraz się już nie da. Ogólnie tak słyszałem, że w 1.17 mają chyba ten enchant Swiping Edge 3 usunąć. Tak jakoś słyszałem, chociaż nie wiem, czy to jest prawda, czy tylko głupi mit. Dużo jest głupich mitów, społeczność Minecrafta wymyśla, chociażby portal do nieba.
Ho, nieźle, tylko 18 levela. To ja będę mógł to chyba z 3 czy 4 razy naprawić. No dobra, no niech was magia montażu nie zwiedzie. To będzie film może 30-minutowy. W sumie to nadal jest 30-minutowy, ale ja to na tym filmie chyba z 3 godziny siedziałem, jakbym cięć nie robił. No to z pewnością to byłyby 3 godziny. O i z pewnością byłyby 3 godziny, ale robiłem cięć, bo kto by oglądał 3-godzinowy materiał, no 3 wyświetlenia, potem się dziwił, <gasps> czemu tylko 3 wyświetlenia? No, wiadomo. Kurde, ile to się expi? Coraz wolniej chyba spadłem te endermany. Dobrze, że nie usunęli tego, że endermany walczą z endermite'ami, bo jakby tak było, to słabo, słabo, jeszcze raz słabo, słabo, żałośnie, fatalnie i słabo. Nie no, może z 2 godziny siedziałem nad tym odcinkiem nawet. No chyba tak, chyba nie. 3 godziny, serio chyba przyznaję się przez bicia, 3 godziny siedzę w tym endzie. Dobra, już sobie poekspiłem. I łuk oczywiście nazwę łuk z magii V3. Aha, jeszcze drugi. Wow. Łuk z magii muszę nazwać łuk z magii V2 oczywiście. I cyk, proszę bardzo. I teraz łuk z magii V3. I jeszcze ten łuk, łuk z magii V2 go nazwę. Łuk z magii... Za drogo już. V2. O, tylko pierwszy jest poziom, więc słuchajcie, no cóż. Myślę, że ja sobie ten łuk sam nazwę łuk z magii V2. Więc no cóż, to byłoby tyle na dziś. Oczywiście piszcie w komentarzach, jak mam koniecznie nazwać. Bierz też na Discordzie, jeśli będzie konkurs, to zostaniecie na bloku diamentu. Jeszcze tylko jedno wolne miejsce. Jest, no. Jeśli ogląda to Sokui, bądź Piotrek, bądź Polski Krzak, to ich wszystkich serdecznie pozdrawiam i mają świadomość, że jakoś się do tego kanału, bardzo jakoś się do niego przyczynili, zwłaszcza Sokui. Zwłaszcza Sokui, zwłaszcza Sokui, a potem właśnie Polski, potem właśnie Piotrek, myślę, że i Polski Krzak na końcu, bo to jest jednak krowa, tam jest plaża, ale Polski Krzak też się przyczyniłeś i będziesz na honorowym bloku diamentu, więc jeśli to oglądacie, to bardzo was serdecznie pozdrawiam, no i bardzo was serdecznie pozdrawiam, no. Tak więc słuchajcie, o, tu Enderman jest w ogóle, zabijemy go. Ha, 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 morderca jestem. Tak więc słuchajcie, ja sobie sam to zrobię, tak więc słuchajcie, to byłoby tyle na dziś, to pewnie, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja z wami żegnam, do usłyszenia, cześć, pa pa!